Trzeba byłoby wszystko zniszczyć i od zera zaczynać, także decyzja pozostaje cały czas niezamknięta. I 30 sierpnia 2018 zostało wydane pozwolenie na budowę drogi w Prądocinie w kierunku Kolankowa od drogi krajowej 25 przejazdu PKP. Mówimy cały czas o tym fragmencie od strony Brzozy, bez możliwości włączenia się do drogi krajowej. Kolejna interpelacja, która została zgłoszona przez radną Karolak, dotyczyła naprawy karuzeli na placu zabaw w Brzozie, jak również przegląd stanu technicznego przyrządów do gimnastyki dla osób dorosłych. Otóż na karuzelę, z uwagi na to, że została naprawdę kilkakrotnie naprawiana, ale została tak zniszczona, że nawet betony są te, na których ona jest zamontowana, są popękane. Podpisaliśmy umowę i firma AB Factor Andrzej Borowski do 6 czerwca 2019 ma zainstalować nową karuzelę, czyli tamto będzie zdemontowane. W tej chwili nie zagraża to bezpieczeństwu. Kazaliśmy to zabezpieczyć i będzie nowa na dniach zainstalowana. Natomiast jeśli chodzi o przegląd stanu technicznego tych urządzeń do gimnastyki, tak jak na wszystkich placach na terenie gminy, one są sprawdzane dwukrotnie w ciągu roku, też przez firmę AB Factory, która ma podpisaną umowę na konserwację i przeglądy. One są kończone wpisami w dziennikach obiektów. Żadnych nieprawidłowości nie wykazały. Jeśli coś występuje awaryjnie, że zostaną wyrwane jakieś fragmenty, to wtedy po interwencjach, jak sprawdzamy sami kilkakrotnie, bądź wiemy, że coś tam się stało, to wtedy dodatkowo zwołujemy tą ekipę, która zajmuje się konserwacją. Pani radna Kwiatkowska zapytała, kiedy będzie ogłoszony przetarg na ulicy Wrzosowej. Tak jak podawałem wcześniej w tych wykazach pozwoleń na budowę i kilkakrotnie zresztą o tym na sesjach mówiliśmy, budowa ulicy Wrzosowej została podzielona na fragmenty z uwagi na to, że w tej chwili trwają prace przebudowy sieci niskiego napięcia 15, średniego napięcia 15 kV, ponieważ dwa słupy tej sieci no, nam przeszkadzają, kolidują trochę w chodnikach. Próbowaliśmy z Eneą dogadać się, żeby to wspólnie zlikwidować. Niestety takiej zgody nie dostaliśmy. Gdyby gmina sama to wykonała, to owszem. Natomiast pojawiła się jak gdyby dwutorowo druga sytuacja, gdzie Enea, operator, zamierzała przebudować pewne fragmenty sieci. W związku z tym wykorzystaliśmy tą opcję, narzuciliśmy takie warunki, że jednocześnie przebudowuje to na drodze, na naszej ulicy Wrzosowej.
Ustaliliśmy termin do 30 czerwca i ta firma, która w tej chwili jest podwykonawcą, ona to robi. Po 30 czerwca będzie inwentaryzacja już z przebudowaną siecią i wtedy po zgłoszeniu tej mapy, po złożeniu tej mapy w ośrodku, w starostwie, zlecamy ponownie projektantowi, który tą ulicę wykonywał, żeby ten fragment ulicy od Paprociej do drogi krajowej po prostu dalej opracowywał i załatwił pozwolenie na budowę. I w kontekście tych wszystkich ulic w tym roku były spotkania dotyczące Funduszu Dróg Samorządowych i tak naprawdę rozważaliśmy różne warianty, jako że gmina jeszcze nigdy z tego funduszu nie skorzystała. Ma możliwość złożenia maksymalnie czterech ulic i szansa jest naprawdę bardzo duża, ponieważ jeśli ktoś nie dostawał, to jest w pierwszej kolejności do otrzymania tych środków. I ustaliliśmy, że na przyszły rok będziemy wtedy ten duży pakiet związany z budową kanalizacji deszczowej w Brzozie składać jako wniosek, czyli Gołębia Klonowa Jaskółcza. Tam jest potężna kanalizacja deszczowa, której w gminie w tej chwili jeszcze nie mamy, ze średnicami rur 1000 mm, czyli metrowe kręgi. I ulica Wrzosowa, czwarta, będzie również tam planowana jako ulica do zbudowania z pozyskanych środków. Także te cztery ulice będziemy przygotować pod ten pakiet. To już jak gdyby odpowiedź na kolejne Państwa pewnie zapytania, co dalej z budową tych ulic. Na chwilę obecną ogłosiliśmy postępowanie na budowę kolejnych dróg, a mianowicie chodzi o te drogi z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych, żebyśmy mieli możliwość pozyskania środków. I to, co wspominałem już kilka razy na sesjach, droga do oczyszczalni ścieków w Brzozie, droga Nowe Smolno-Kobylarnia i droga Tarkowo-Dziemionna, te trzy rzeczy z wykorzystaniem tych robót związanych z podziałami, z geodezją, one w tej chwili podlegają procedurze zamówień publicznych i będą uruchamiane. Tutaj może nasuwa się pewnie pytanie, że mamy 18 i robimy kolejne. Tam akurat będzie procedura trwała pewnie ze 2 lata, z 1,5 roku do 2 lat, także spokojnie tutaj jest więcej robót geodezyjnych, podziałów tego wszystkiego, a musimy to w końcu wyprostować. I jeszcze było pytanie pana radnego Kanadysa, znaczy pytanie, prośba, żeby przy budowie kanalizacji w Kobylarni wykorzystać jednocześnie możliwość budowy sieci gazowej, co pozwoli na ograniczenie kosztów. Proszę Państwa, to jest w ogóle niemożliwe. Nie można, no potocznie tak gdzieś na swojej działce to możemy sobie powiedzieć, że jednym wykopem położymy wszystko, co w tym wykopie jest możliwe. Natomiast jeśli chodzi o pozwolenie na budowę, niestety takiej opcji nie ma.
Są zachowane pewne odległości między poszczególnymi sieciami, są kolizje, które są realizowane, przebudowywane, realizowane jest zadanie jak gdyby dwutorowo, to jest zupełnie nie do realizacji. A poza tym my w tej chwili ogłosiliśmy postępowanie na budowę kanalizacji, nie wiemy, kiedy będzie ten gaz, także siłą rzeczy możliwości ożenienia tych dwóch rzeczy w jednym na pewno nie ma. I ostatnie to, co pan radny Kanadys również pytał, a mianowicie rozpoczęcie prac związanych z przygotowaniem terenu pod plac zabaw w Kobylarni. Na chwilę obecną plac zabaw w Kobylarni przy ulicy Prostej jest terenem dzierżawionym. Tam są urządzenia, które w tej miejscowości stanowią plac zabaw. Natomiast nowy teren, który pozyskaliśmy na razie w cudzysłowie, ponieważ w tej chwili trwają jeszcze sprawy sądowe, a mianowicie są tam dwie działki. Na jednej działce planujemy budowę świetlicy na wzór świetlicy w Prądocinie i ta działka, że tak powiem, jest już uregulowana, natomiast druga działka na chwilę obecną toczy się postępowanie sądowe o zasiedzenie gruntu, czyli tak naprawdę może w tym roku, jeśli nie, to w przyszłym roku dopiero gmina uzyska jakikolwiek dokument, który będzie mówił, że gmina jest właścicielem. Niemniej jednak przy opracowaniu dokumentacji na budowę tej świetlicy od razu proponujemy, żeby firma opracowała koncepcję zagospodarowania tego terenu, żeby nie było tak, że świetlica jest postawiona, a potem nie ma miejsca na plac albo urządzenia nie są w takich odległościach, jak powinny. Także mimo, że nie mamy jeszcze prawa własności tamtej działki, ale koncepcję lokalizacji tego placu już będziemy tutaj sobie jak gdyby życzyć od tego, który będzie opracowywał. To są wszystkie interpelacje, które były skierowane. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych ma jakieś uwagi? Proszę bardzo, pierwszy był radny Majewski. Proszę do mikrofonu.
Panie Przewodniczący, ja tutaj nie usłyszałem, znaczy ja usłyszałem częściowe odpowiedzi na moje interpelacje złożone w marcu na ostatniej sesji, ale do czego zmierzam? <clears throat> Do dzisiaj nikt z pracowników Urzędu Gminy odpowiedzialnych za drogi nasze gminne nie zgłosił się i czy nie podjął żadnych kroków w sensie łuku drogi przy posesji Dobromyśl 16. To raz, a drugie, chciałbym się również dowiedzieć, czy jakieś kroki w końcu zostały podjęte, jakieś pismo złożone do Zarządu Kolei Państwowych W sprawie przejazdu kolejowego w Dobromierzu. No i trzecie, no, na tą jedną interpelację to usłyszałem, no i w gazecie przeczytałem <laughs> również, że no, będzie to priorytetowe budowa drogi szutrowej, na której się przemieszcza autobus gminny dowożący dzieci do szkoły. I teraz ostatnio właśnie rozmawiałem z kierowcą i z obsługą tego autobusu i prosili bardzo, bo po tych, no czy może ulewach, ale się zrobiła tak tarka, że autobus się rozpada, dosłownie się rozpada, rozkręca. I proszę Państwa, naprawdę prosiłbym w tym kierunku coś zrobić. No i to tyle. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę pan przewodniczący.
Panie Przewodniczący, <clears throat> ja chciałbym się dowiedzieć o jednej sprawie. U nas w Starkowie w tej chwili jest przebudowywana linia energetyczna średniego napięcia z napowietrznej na podziemną. I w tym